Wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to dla Mielca bardzo ważny miesiąc. To miesiąc, w którym po dwunastu latach wraca połączenie kolejowe z Mielca do Dębicy. Wraca połączenie kolejowe zamknięte w czasach rządów Platformy Obywatelskiej. I warto przypomnieć tę mapę zamkniętych połączeń kolejowych, zamkniętych połączeń autobusowych do wszystkich małych i średnich miast. My taką mapę wkrótce pokażemy. Ale to nie tylko tutaj Mielec do Dębicy, to bardzo wiele nowych inwestycji. Warto spytać, drodzy rodacy, naszych wszystkich wspaniałych kolejarzy, kiedy ostatnio było tyle inwestycji w koleje, co teraz w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości. To ponad pięć i pół tysiąca linii kolejowych, kilometrów linii kolejowych już zmodernizowanych. To sześćdziesiąt nowych, odnowionych, odremontowanych dworców i dwieście w planach remontowych. Ta estetyczna wizytówka wielu miast, które były bardzo mocno zapuszczone, które były bardzo zaniedbane, dzisiaj odzyskuje bardzo często swój nie tylko blask, swoje piękno, ale także dworce są tą częścią życia społecznego, społeczno-gospodarczego, która jest ważna dla małych i średnich miejscowości. Szanowni Państwo, drodzy rodacy, trzeba mocno powiedzieć, że po naszych poprzednikach odziedziczyliśmy nie tylko wielki deficyt budżetowy, ogromny dług publiczny. Odziedziczyliśmy także deficyt infrastrukturalny, czyli wielkie zapóźnienie w rozwoju, zwinięte linie autobusowe, te P K S-y słynne, zwinięte linie kolejowe, zamknięte posterunki. My dzisiaj to wszystko odbudowujemy, odtwarzamy, ale ten deficyt infrastrukturalny to dług, który Platforma Obywatelska zaciągnęła wtedy na koszt przyszłych pokoleń. I aby wrócić do normalności, aby rzeczywiście Polacy mogli pracować tam, gdzie się urodzili, kształcić się, zakładać rodziny, trzeba inwestować w infrastrukturę i to robimy. Pokazujemy tutaj to nowe połączenie właśnie z Mielca do Dębicy. To nie jest tylko trzydzieści kilometrów w linii prostej nowych, nowych torów kolejowych czy odremontowanych torów i przywróconej linii kolejowej. To także przywrócona nadzieja, bo po osiemdziesiątym dziewiątym roku mieliśmy nadzieję, że państwo zwróci się ku Polakom, Tymczasem zamiast dekomunizacji mieliśmy dezindustrializację, a zamiast dezubekizacji, zamiast pozbycia się tych złogów esbeckich, ubeckich, komunistycznych, mieliśmy niestety Polskę dwóch czy trzech prędkości. Akurat wczoraj wieczorem mogłem być na filmie, żeby nie pozostawić śladów. Filmie o zamordowaniu przez Służbę Bezpieczeństwa Grzegorza Przemyka i tam ta bezduszność sądów. Zresztą sądów, które spowodowały, że tak naprawdę mordercy Grzesia Przemyka także i w trzeciej Rzeczpospolitej nie zostali ukarani. Te sądy działające już w trzeciej Rzeczpospolitej, bo to się dało, działo nie tak dawno temu. Ale szanowni państwo, wracając do tego podstawowego naszego obowiązku, czyli odbudowywania szans dla Polaków w miejscowościach takich jak Mielec, jak Dębica, jak Przecław, jak wszystkie miejscowości w Polsce, które zostały opuszczone w czasach trzeciej Rzeczpospolitej. To chcę podkreślić, że to traktuję jako mój podstawowy obowiązek, jako moje pierwszoplanowe zadanie. W jednej z książek na temat trzeciej Rzeczpospolitej, która została napisana nie tak dawno, przeczytałem takie zdanie jednego młodego człowieka, który, które utkwiło mi w pamięci. Jeśli, mówi ten młody człowiek, jeśli mam być tanią siłą roboczą, to wyjadę za granicę, wyjadę do Niemiec, będę tam tanią siłą roboczą, bo tam będę zarabiał w euro. I w czasach Tuska, w czasach Kosiniaka-Kamysza, P S L, Platformy były ogłoszenia w internecie: praca za cztery złote za godzinę, pięć złotych za godzinę, sześć złotych za godzinę. Dlatego pierwszoplanowym obowiązkiem nas, rządzących, jest to, żeby pracy było jak najwięcej. I dziś jest najniższe bezrobocie w historii trzeciej Rzeczypospolitej. Dziś doprowadziliśmy do tego, że pracy jest dużo. Także dzięki odbudowie infrastruktury, dzięki odtwarzaniu połączeń autobusowych, kolejowych i innych. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Mielca, drodzy mieszkańcy Podkarpacia, drodzy rodacy, to nie jest tylko przywrócenie połączenia kolejowego. To jest także przywrócenie normalności. To jest także przywrócenie nadziei. Dziś wraca normalność. Dziś wraca nadzieja. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie premierze. O zabranie głosu proszę pana posła Kapinosa.
Szanowny panie premierze, szanowni państwo, to dla mnie ogromny zaszczyt i honor móc dzisiaj gościć na gościnnej ziemi, pięknej ziemi mieleckiej pana premiera Mateusza Morawieckiego. Panie premierze, Mielczanie, mieszkańcy powiatu mieleckiego właśnie są bardzo dumni z tego, że mamy takiego pana premiera. Mielec jest słynny nie tylko z samolotów, nie tylko z piłki nożnej, nie tylko z pierwszej w Polsce specjalnej strefy ekonomicznej, ale przede wszystkim z dobrych, uczciwych, pracowitych i przedsiębiorczych, przedsiębiorczych mieszkańców powiatu mieleckiego. Dzisiaj wybrane miejsce tutaj, które jest, nie jest przypadkowe. Za to wybór miejsca bardzo panu premierowi dziękuję, ponieważ to miejsce jest symboliczne i bardzo ważne dla mieszkańców miasta Mielca i powiatu mieleckiego, ponieważ pierwszego września tego roku o godzinie piątej czterdzieści cztery przyjechał pierwszy pociąg pasażerski, a o piątej pięćdziesiąt odjechał z Mielca do Dębli-, do Dębicy. W dwa tysiące dziewiątym roku była likwidacja właśnie tej linii kolejowej L dwadzieścia pięć i pierwszego września dwa tysiące dziewiątego roku dzieci i młodzież ze szkół podstawowych, gimnazjalnych i średnich nie mogły pojechać do swoich szkół, ponieważ została zlikwidowana ta prze-, prze-, przewozy pasażerskie. Ale również pierwszego października studenci nie mogli dwa tysiące dziewiątego roku jechać do swoich miast, gdzie studiowali. I potem wielka determinacja, wielka determinacja Mielczan, między innymi pana europosła Tomasza Poręby, ale i również pana marszałka Władysława Ortyla, bez których zaangażowania, pracy i determinacji nie byłoby dzisiaj właśnie tego, że ta linia kolejowa jest, że te trzydzieści dwa kilometry są zmodernizowane, nie tylko te trzydzieści dwa kilometry, ale też bezpieczne przejazdy i również infrastruktura dla niepełnosprawnych. To jest bardzo ważne. Ważne jest też, że od pierwszego września tego roku młodzi ludzie mogą dojeżdżać do szkół, szko-, szkół podstawowych, szkół średnich, ale również przygotowany jest też dla studentów taki weekendowy właśnie wyjazd do miasta, do Krakowa czy do, do Rzeszowa, żeby mogli również ta komunikacja była. Panie premierze, za wszystkie te działania, te naprawcze, naprawiania Polski, bardzo serdecznie panu premierowi dziękuję, bo dzisiaj mówimy o tej dostępności komunikacyjnej, tej dostępności ko-, kolejowej, ale dostępności autobusowej, która jest realizowana, bo tu jest właśnie pokazanie, że się da, że w Polsce, w której było mówiło, że się nic nie da, to właśnie to jest pokazanie, że, że się da. Bo w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy było studium wykonalności przygotowane przez samorządy i efektem tego było pokazanie, że jest ekonomicznie uzasadniony remont linii kolejowej L dwadzieścia pięć, to władze chciały mimo to zlikwidować tą linię kolejową, żeby jej nie było. I wtedy determinacja też marszałka Władysława Ortyla, który wpisał na listę potencjalnych Przedsiębiorstw województwa podkarpackiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego remont tej linii kolejowej, potem już poszło jak lawina. W dwa tysiące osiemnastym roku był już e, ogłoszony przetarg, dwa tysiące dziewiętnasty e, rozstrzygnięty przetarg, dwa tysiące dziewiętnasty roz, rozpoczęte roboty, a dzisiaj możemy cieszyć się właśnie z tego. Za to bardzo serdecznie wszystkim dziękuję.